Jarosław Kaczyński odchodzi z rządu, Agnieszka Ścigaj dołącza do rządu. W tym samym czasie posłanka Klaudia Jachira robi cyrk w Sejmie. W sumie można powiedzieć, że robi cyrk w cyrku. Ja jestem Samuel Gawrynowicz, a wy oglądacie Info dwadzieścia cztery News. Witam Was w Info dwadzieścia cztery News, najbardziej obiektywnym, rzetelnym i sarkastycznym programie informacyjnym w Polsce. Jarosław Kaczyński odchodzi z rządu, zrobił to, co miał do zrobienia, zrobił to, czego żaden inny człowiek nie mógłby osiągnąć. Przestał być wicepremierem, by zająć się sprawami partii.
Ogłosił pan, że odchodzi z rządu. Misja wypełniona?
Tak, misja wypełniona. Ja miałem być krócej, szesnaście miesięcy. Jestem szefem partii i muszę myśleć o tym, co jest dla każdej partii najważniejsze, to znaczy o wyborach.
Warto przy tej okazji wspomnieć, że prezes Jarosław Kaczyński zachował się w tej sytuacji wyjątkowo honorowo, ale o tym powie nam coś więcej wiceminister rozwoju, pani Olga Semeniuk.
Prezes Prawa i Sprawiedliwości jako wicepremier do spraw bezpieczeństwa zarobił trzysta sześćdziesiąt tysięcy złotych brutto. Oprócz tego pobierał dietę poselską około trzydziestu tysięcy złotych rocznie i jeszcze weźmie teraz odprawę. No, prezes to ma klawę życzę.
I proszę pamiętać, pani redaktor, że wczoraj również w, w wieczornym wywiadzie wskazał tak naprawdę, że jest osobą, która jeżeli nie pełni już funkcji w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, to nie może za nią pobierać wynagrodzenia i pensji. Uważam, że to jest bardzo honorowe zachowanie.
Jarosław Kaczyński zrezygnował z funkcji wicepremiera i w związku z tym przestał pobierać wynagrodzenie za piastowane stanowisko. Nie znam drugiego takiego człowieka, który postąpiłby w podobny sposób. Jest to zachowanie godne pochwały, wyjątkowe, szlachetne, a nawet heroiczne. Był na tyle honorowy, że nie wziął nawet odprawy.
W miesiącach.
Prezes nie weźmie odprawy? Bo to tak miało zabrzmieć?
Nie, pani redaktor. Chodzi o to, że nie będzie kontynuował pracy w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, ponieważ jego misja, ponieważ jego misja zakończyła się.
No, no to to jest jasne. No, no jakby miał, jakby miał, no ale będzie pobierał teraz w takim razie y, y, pensję z parlamentu, no, bo jest również posłem.
Pani, pani redaktor, no dlatego, że jest posłem wybranym.
No to właśnie, no, no, no trudno, żeby brał pensję, jeśli już nie będzie pracował w kancelarii premiera jako wicepremier.
Jest posłem, dlatego, że ta...
No to naprawdę, no, no nie będzie już członkiem rządu.
No tak, pani redaktor, dlatego, ale redaktor, oczywiście tak.
No to, to, to byłby absurd.
Aha, y, nie zmienia to faktu, że prezes PiS odszedł z rządu, a jego obowiązki przejął minister obrony narodowej Mariusz Błaszczak.
Pan minister Błaszczak mm, z całą pewnością zastąpi mnie znakomicie i sądzę też, chociaż to nie jest jeszcze ten moment, w którym mogę to publicznie ogłaszać, że zastąpi mnie pod każdym względem, także jeżeli chodzi o wszystkie funkcje.
Na wniosek prezesa Rady Ministrów postanowieniami prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej powołani zostali Pan Mariusz Błaszczak, minister obrony narodowej, na urząd wiceprezesa Rady Ministrów.
Dodatkowo do rządu weszły trzy osoby: Zbigniew Hoffmann i Włodzimierz Tomaszewski z PiS oraz posłanka Koła Poselskiego Polskie Sprawy Agnieszka Ścigaj, która kiedyś była członkiem Kukiz piętnaście.
Pani Agnieszka Ścigaj w skład Rady Ministrów na urząd ministra członka Rady Ministrów.
Wiele osób uważa, że pani Agnieszka sprzedała się za posadę w rządzie. Teraz będzie głosować jak PiS, będzie wypowiadać się wyłącznie pozytywnie o rządzie, bo będzie otrzymywała dodatkowe wynagrodzenie za swoją ministerialną pracę. Paweł Kukiz, założyciel ruchu Kukiz piętnaście, widzi w tym jednak coś pozytywnego. Z mojej perspektywy to korzystne, że w rządzie znalazła się osoba, która jest gorącą zwolenniczką jednomandatowych okręgów wyborczych, referendów i sędziów pokoju, czyli tych postulatów proobywatelskich Kukiz piętnaście. Z perspektywy moich interesów politycznych, a interesem politycznym są niezmiennie od dwa tysiące piętnastego roku te postulaty, to bardzo dobrze. Oprócz pani Agnieszki Ścigaj mamy w rządzie jeszcze paru byłych członków ruchu Kukiz piętnaście. Tomasz Rzymkowski jest sekretarzem stanu w Ministerstwie Edukacji i Nauki. Adam Andruszkiewicz był sekretarzem stanu w Ministerstwie Cyfryzacji, obecnie jest sekretarzem stanu w K P R M. Norbert Kaczmarczyk jest sekretarzem stanu w Ministerstwie Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Ireneusz Zyska jest sekretarzem stanu w resorcie do spraw klimatu. Wszystkie te osoby dostały się do Sejmu z list Kukiz piętnaście i miały w sercach to, o czym mówił pan Paweł Kukiz. Czy to coś zmieniło? W mojej opinii nie. Ten żar w ich sercach, który rozpalał się na samą myśl o proobywatelskich postulatach, wygasł. Zresztą pana Pawła Kukiza też to dotyczy, co widać po jego wystąpieniach w Sejmie, a w sumie po jednym wystąpieniu. Na koniec zostawiłem sprawę posłanki Klaudii Jachiry, która znowu odstawiła cyrk w Sejmie. Tym razem zrobiła to przy okazji zaprzysiężenia Adama Glapińskiego na drugą kadencję prezesa Narodowego Banku Polskiego.
Przysięgam uroczyście, że postanowień Konstytucji i innych ustaw będę ściśle przestrzegał oraz że we wszystkich swoich działaniach dążyć będę do rozwoju gospodarczego ojczyzny, pomyślności obywateli.
W związku ze skandalicznym zachowaniem pani poseł Jachiry na podstawie artykułu sto siedemdziesiąt pięć ustęp dwa a regulaminu Sejmu stwierdzam, że swoim zachowaniem na sali posiedzeń naruszyła pani powagę Sejmu.
Ogłaszam pięć minut przerwy.
To nie pierwszy raz, kiedy pani Klaudia naśmieciła w Sejmie. Innym razem rozrzuciła kartki wokół mównicy sejmowej, które pozbierał poseł PiS Tadeusz Cymański.
Domagamy się rzeczywistej kontroli społecznej nad wydatkami. Nie dla patobudżetu i niszczenia kraju.
Pani poseł, pani poseł, pani poseł, bardzo przepraszam, pani poseł Jachira, bardzo proszę, żeby pani wróciła i posprzątała te kartki.
Proszę pan to... PiS narobił bałagan i PiS będzie to sprzątał.
Pani poseł, ba, przepraszam, pr, pani poseł, bardzo proszę przyjść i zebrać te kartki. Pani poseł, bardzo proszę, nie wolno takich rzeczy robić z mównicy sejmowej. Jest mi bardzo przykro, że pani to zrobiła i nie posłuchała mojego polecenia. W taki sposób nie można się zachowywać w Sejmie, to nie teatr.
Borys Budka tak skomentował oburzających się na gest pani Klaudii. Ci, którzy przez ostatnie siedem lat zdefraudowali lub wyrzucili w błoto miliardy złotych publicznych pieniędzy, odpowiadają za niespotykaną drożyznę i inflację, a Glapińskiemu podarowali drugą kadencję, dziś oburzają się symbolicznym gestem posłanki Jachiry. Himalaje hipokryzji. Wiele osób, nie tylko związanych z obecną władzą, zbulwersowało się na zachowanie pani Jachiry i nie chodzi nawet o sam happening, czy o to, że zaśmieciła Sejm. Chodzi o to, że za każdym razem ktoś musiał po niej posprzątać. Wcześniej był to poseł PiS, a teraz były to panie sprzątaczki. Niestety, pani Klaudia, jak widać inne osoby z jej partii nie zdają sobie sprawy, jak bardzo pozytywnie byłoby to wszystko odebrane, gdyby po rozrzuceniu kartek pani Klaudia zeszła na dół i wszystko pozbierała. Nawet koledzy i koleżanki z partii mogliby jej pomóc. Skoro opozycja nie uczy się na takich prostych błędach, to w sumie jak od nich wymagać, że zaczną mądrze walczyć o każdego wyborcę, przedstawią realistyczny program wyborczy, by w końcu podjąć walkę z PiS o przejęcie władzy w Polsce. Ja jestem Samuel Gawrynowicz, a wy oglądaliście Info dwadzieścia cztery News.